Ja mam słabość do marmuru kararyjskiego. Tak jak większość poetów, którzy podziwiali Włochy, zabytki. Ponieważ przez kilka lat pracowałem w tym materiale, traktuję go jako ciało. Ma w sobie taką moc, energię, która się udziela ludziom obcującym z taką rzeźbą. Mamy do czynienia z sporym głazem, monolitem marmuru kararyjskiego. Ten blok ważył na początku obróbki 4,5 tony, w tej chwili waży niecałe 2 tony. Ideą tego jest, żeby stworzyć kartki, które są wykonane z marmuru, czyli ta kartka w zasadzie nie ma ciężaru, a tu te kartki mają masę i kolosalny ciężar, bo to jest monolit. Te kartki, kilka kartek jest wycięty w kamieniu, który waży około 2 ton. Kartka, której nie można unieść, ale jednocześnie chciałem, żeby one miały tą miękkość, nieco taki minimalizm barokowy, by można to określić.
Krzysztof M. Bednarski, jeden z najwybitniejszych polskich rzeźbiarzy. Człowiek, który fenomenalnie potrafi ustawić dialog w swojej rzeźbie pomiędzy energią formy, pewną wymownością formy, a ideami, które są dla niego bardzo istotne. Krzysztof ma pewien obszar człowieczeństwa, który nie do końca jest w stanie skonsumować na terenie tradycyjnej rzeźby.
Mimo że w 90% ta praca jest wykonana przez komputery, ale bardzo istotne jest to ostatnie dotknięcie artysty. Pewnych rzeczy, pewnych detali komputer już nie zrobi. To, co kiedyś wykonywał kamieniarz, skalpelista po włosku, ten skalpello to jest dłuto, a dopiero tą ciężką robotę odrzucania tego nadmiaru kamienia, a potem dopiero rzeźbiarz wykańczał detale, to teraz tą robotę tego kamieniarza wykonują maszyny. Teraz też rzeźbiarz jest niezbędny, żeby przebudzić ten kamień. Tak zawsze było, że kamieniarz ma odkuć, przygotować kamień na grubość kartki papieru. Tu mamy <laughs> grubość kartki papieru, ale nie tak, tu też mamy do czynienia z kartką, ale jeszcze tą kartkę trzeba właśnie obudzić. I to jest właśnie to coś, co sprawia, że kamień nie jest martwy, a nagle pokazuje swoją energię.
Krzysztof od czasów chłopaka kilkunastoletniego niezwykle interesował się poezją. Ma ogromnie wyrafinowany słuch na to, czym jest poezja. I ta droga poprzez słowo, które wyraża więcej niż normalne słowo w języku, ona doprowadziła do tego, że Krzysztof obudził w sobie pewien obszar wrażliwości, który nie do końca jest dostępny dla, można powiedzieć, człowieka żyjącego prozą.
Adama Zagajewskiego znałem osobiście bardzo, podziwiałem jego poezję i myślałem, żeby temu sarkofagowi nadać taki rys bardzo indywidualny, w sensie użyłem po prostu powiększenia autografu wiersza jego, bardzo mocnego wiersza „Spróbuj opiewać okaleczony świat”.
Jak wiemy, w Krakowie są trzy panteony narodowe. Wawel zapełniony, Skałka zapełniona. I w tej chwili jest jeszcze otwarty panteon w kościele Świętego Piotra i Pawła. I tam będą złożone prochy Krzysztofa Pendereckiego i Adama Zagajewskiego.
Ta rzeźba aż się prosi, żeby dotykać. Tylko wyeksponowanie jej w kontraście na tym czarnym szwedzkim granicie, ona jakby w tym potencjalnym ruchu opadania, wzlatywania zaprzecza jakby ciężarowi swojemu. Tu jest oczywiście mistrzostwo świata w realizacji tej rzeźby, która dzięki obróbce skomputeryzowanej Było możliwe zrobić coś takiego, co no, ręcznie zajęłoby znacznie więcej czasu i pewne rzeczy po prostu też no, byłyby ciężkie do zrealizowania. Choćby właśnie ten wypiaskowany napis wiersza, który potem jest zalany żywicą, stąd tę żywicą z barwnikiem czarnym, stąd to jakby to powiększenie tej strony, ale powiększenie strony do takiego wymiaru, który sprawia, że są to jakby kartki, powiedzmy, Gullivera. A to jest niezależna praca, którą stworzyłem dla Mocaka, czyli te dwie prace w jakiś sposób mają bardzo ścisłą relację między sobą, ale są niezależne.
Kartka papieru wyrzeźbiona w marmurze kararyjskim. Marmur kararyjski jeszcze taki użylony, który ma tą swoją biologię, ma swoją jakby, tak, to jest, jak się dotyka, ja chcę, żeby ludzie dotykali moje rzeźby, jest tak cielesny i tak silny w odbiorze przez dotyk. Wtedy, kiedy dotyka się kamienia, nie potrzeba słów. Nie chciałbym za wiele mówić, bo musicie tam się udać, być w tej przestrzeni, doświadczyć tego wrażenia obecności tych form, tej specyficznej architektury romańskiej, nie? I to zejście w podziemia jest na tyle sugestywne, że myślę, że na każdym człowieku, który nie interesuje się nad rzeźbą, musi to odebrać, złamać swoje, otworzyć się po prostu, tak? Bo najgorzej, jak ludzie chcą słyszeć, co pan chciał przez to powiedzieć. Ja wiele chciałem przez to powiedzieć, ale oddajcie się temu.
Adam Zagajewski. Spróbuj opiewać okaleczony świat. Spróbuj opiewać okaleczony świat. Pamiętaj o długich dniach czerwca i o poziomkach, kroplach wina rosé. O pokrzywach, które metodycznie zarastały opuszczone domostwa wygnanych. Musisz opiewać okaleczony świat. Patrzyłeś na eleganckie jachty i okręty. Jeden z nich miał przed sobą długą podróż, na inny czekała tylko słona nicość. Widziałeś uchodźców, którzy szli donikąd. Słyszałeś oprawców, którzy radośnie śpiewali. Powinieneś opiewać okaleczony świat.
Pamiętaj o chwilach, kiedy byliście razem w białym pokoju i firanka poruszyła się. Wróć myślą do koncertu, kiedy wybuchła muzyka. Jesienią zbierałeś żołędzie w parku, a liście wirowały nad bliznami ziemi. Opiewaj okaleczony świat. I szare piórko zgubione przez drozda, i delikatne światło, które błądzi i znika i powraca.